Leksiu wrzucił na swojego Instagrama, że postanowił odejść, postanowił, czyli to jego decyzja, że odchodzi z Teamu X. Jednak ja nie byłbym taki pewien. Ja uważam, że tam jednak agencja na to naciskała. Powiem wam dlaczego. Po pierwsze, rozmawiałem z Leksiem jakieś półtora miesiąca temu, wiadomo, jeszcze przed tym całym, przed tą całą sprawą i on mi mówił, że chciałby zostać w teamie. A co najważniejsze, była sytuacja ponad rok temu, czy już dwa lata, gdy Marcin Dubiel miał aferę kenijską. To były sprawy nieporównywalne w porównaniu do tej sprawy Leksia, ale wtedy to też było oświadczenie, że Marcin postanowi odejść z, odejść z teamu, a to agencja na nim wymusiła taką decyzję. Dlatego na, teraz też trzeba brać to pod uwagę, że jednak to była y, decyzja agencji. Chodzi tutaj o sprawy wizerunkowe. Jeśli Leksiu sam odchodzi, jest tak ogłoszone, to jest to lepsze wizerunkowo dla agencji, bo oznacza, że agencja wcale nikogo nie wyrzuciła. Problem rozwiązany, agencja czysta. Zabieg jest zawsze stosowany w polityce, no nie zawsze, ale zazwyczaj. Czyli na przykład jak minister no, totalnie nie ogarnia, sondaże le lecą w dół, to się mówi: o, podał się do dymisji, tak wiecie, honorowo, że się podał do dymisji. No bo słabo by wyglądało, że no, Morawiecki wywalił na zbity pysk tego i tego ministra, nie? Bo to później już by ciężko temu ministrowi było tam wygrać kolejne wybory, dostać mandat posła. Dlatego też to się to od zawsze mówi, że no honorowo, tak podał się do dymisji, no nie udawało mu się, to się podał do dymisji. Dobry chłop, mimo wszystko dobry chłop, bo, bo honorowy. Będę się starał zaprosić Leksia do Psiakobusa. Wkrótce wznawiam tą akcję z Psiakobusem, bo y, kupowaliście reflinki z, mo z mojego linku. Y, dużo pieniędzy się udało zebrać. Ja obiecałem, że wszystko przekażę właśnie na Psiakobusa, no i mam zamiar to zrobić.